Hej, z tej strony Kasia i Kota i witamy Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Schronisko dla Książek. Dzisiaj przygotowałam dla Was, mam nadzieję, taki bardzo króciutki, bardzo zwarty film, czyli TBR, moje plany czytelnicze na marzec, który się już zaczął, <laughs> więc dwie książki, które Wam pokażę, jestem już w trakcie lektury, a nawet już bliżej końca niż początku. No i co? Przejdźmy w takim razie do rzeczy. Pierwsza książka, którą właśnie już prawie kończę, to Czarna owca medycyny, czyli nieopowiedziana historia psychiatrii autorstwa Jeffrey'a Liebermana. I to jest książka, której nie planowałam czytać jakoś tak w najbliższym czasie, ale dwie osoby napisały do mnie na Instagramie, że widziały film, w którym pokazywałam tę książkę, że ją kupiłam. Są ciekawe mojego zdania na ten temat, co w ogóle bardzo im pochlebia. Właśnie, że ta opowieść z tyłu, czy ten skrót z tyłu był bardzo interesujący. No i właśnie są ciekawe, czy ją przeczytam i czy ją polecę. I właśnie dlatego stwierdziłam, że zamiast sięgać po nią gdzieś za miesiąc czy dwa, to sięgnę już teraz w marcu. Tak bardzo skrótowo powiem, że jest godna uwagi, ale mam do niej też kilka zarzutów, no ale więcej opowiem Wam na pewno we wrap-upie. Przy czym właśnie przez to, że pojawiło mi się trochę zarzutów do tej książki, to pomyślałam, że chciałabym chyba nagrać taki specjalny odcinek, kiedyś na kanale się pojawiła taka seria Sztukateria, właśnie poświęcony temu, jak ocenić książkę popularno-naukową, jak zweryfikować to, czy to jest dobra pozycja, czy to jest raczej rozrywka, która z nauką ma tyle, o ile czegokolwiek wspólnego. Dajcie mi znać, czy chcielibyście taki odcinek obejrzeć. Ja nawet już mam pomysł, kogo zaprosić jako gościa. No właśnie. I chyba sama chciałabym po prostu nagrać dla Was taki odcinek. Dalej mamy coś, co oczywiście musiało się pojawić w tym miesiącu. To jest Andrzej Sapkowski, Saga Wiedźmińska, Wieża Jaskółki. To jest ten tom, w którym ja zawsze, w trakcie którego zawsze przerywałam lekturę Wiedźmina. Mimo tego, że jak już wiele razy wspominałam, jestem psychofanką tej serii. Na razie czyta mi się naprawdę dobrze i trochę nie rozumiem, dlaczego przerwałam tą lekturę, chociaż mam drobne podejrzenie, że tutaj też swoją winę ponosi Paweł, który jak mówiłam mu, że o, dotarłam już do Wieży Jaskółki, to mówił, a no tak, no to jest w sumie jeden z tych najgorszych tomów Wiedźmina, a potem jest ten jeszcze gorszy. I ja jakoś tak się zniechęcałam. Chyba niepotrzebnie, bo na razie jest naprawdę, naprawdę okej. No ale więcej opowiem Wam w podsumowaniu marca. Trzecia książka, po którą planuję sięgnąć w marcu, to jest coś, Czego trochę się obawiam. Bałam się sięgnąć po tę książkę, chociaż na początku, kiedy ją kupowałam, to byłam strasznie tak zaintrygowana i chciałam po nią sięgnąć. Ale no właśnie, stwierdziłam, że najwyższa pora się przemóc i przeczytać Wojnę makową autorstwa Rebeki Kuang. Chyba tak to się czyta. Pierwsza sprawa to to, że ona jest po prostu przepiękna i ja bym chciała <laughs> w końcu z czystym sumieniem kupić drugi tom, żeby mogły sobie tak stać obok siebie takie cudeńka wydawnicze. Druga sprawa to to, tutaj daję kredyt zaufania Kindzy, pozdrawiam. To dlatego, że właśnie Kinga w zeszłym miesiącu poleciła mi 7 śmierci Evelyn Hardcastle, o której opowiadałam Wam już 2 razy na tym kanale i którą to książką jestem oczarowana. Ona tak po prostu trafiła w mój gust, skradła mi serce i no, rozłożyła mnie na łopatki w niektórych momentach, dała mi jakieś pole do myślenia, do kombinowania, że no, stwierdziłam, że skoro tamto polecenie tak dobrze trafiło, no to może i tym razem właśnie też się wstrzeli to polecenie od Kingi. Boję się jej po pierwsze dlatego, że objętość. Jest to książka, która ma ponad 600 stron, jeśli dobrze pamiętam, więc jest tego sporo. Tak, 635. A druga sprawa to to, że czasem trochę obawiam się książek, które są tak bardzo napompowane i mają same pozytywne opinie. No ale mam nadzieję, że tutaj te opinie są zasłużone i że właśnie te azjatyckie klimaty, z którymi nie za bardzo jestem zaznajomiona, trafią w mój gust i będę się dobrze bawić przy tej lekturze. Następna książka, którą planuję przeczytać w marcu, to klasyka literatury, czyli Wielki Gatsby autorstwa Scotta Fitzgeralda. I to jest książka, której treść pewnie większość z Was kojarzy, nawet jeśli samej książki nie czytało. No bo na podstawie właśnie tej lektury powstał bardzo znany film z Leonardem DiCaprio. Mam nadzieję, że to, że znam ten film, nie będzie mi zmniejszało zabawy, właśnie, którą będę miała podczas lektury tej książki i chciałam po nią sięgnąć dlatego, że mam takie ambitne postanowienie, żeby przynajmniej jeden klasyk literatury w miesiącu przeczytać. No właśnie, ze względu na to, że Wojna makowa jest tak obszerna, to wybrałam teraz coś takiego cieniutkiego, malutkiego, co nie będzie właśnie miało jakiegoś takiego nużącego efektu, w razie czego to przeczyta się to w jeden wieczór i będzie z głowy. A poza tym dobrze wspominam film, to jedna sprawa. Druga to to, że lubię ten czas w historii. To są lata 20., prohibicja, dużo jakichś takich tematów związanych z imprezami, z jakimś takim blichtrem, z diamenty, takie bardzo wystawne życie. Jestem czasem zainteresowana takimi historiami. One potrafią gdzieś wciągnąć, trochę wprowadzić taki bajkowy klimat, co jest całkiem fajne. No i zobaczymy, jak właśnie będzie w wypadku tej lektury.
I ostatnia książka, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, to książka Taylor Jenkins Reid, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I tutaj zastanawiałam się, czy sięgnąć właśnie po tę książkę, czy po Daisy Jones and the Six, bo mam obie te książki na półkach. Przy czym właśnie Siedmiu mężów jest na półce trochę dłużej od Daisy Jones and the Six. I tę książkę też przeczytała już moja mama i była bardzo pozytywnie się wypowiadała na jej temat. Właśnie, że jest dobrze napisana, że jest wciągająca, że czyta się bardzo lekko i bardzo szybko się po prostu przepływa przez tę książkę. A mam wrażenie, że mogę potrzebować takiej lektury w tym miesiącu, więc coś takiego lżejszego też na pewno się przyda. To jest historia, no właśnie, tytułowej Evelyn Hugo, która była aktorką Hollywood, jedną z najbardziej znanych. Tutaj mamy taki wywiad rzekę, który właśnie przeprowadza nas przez życie Evelyn. I w wielu opiniach powtarza się to, że to jest tak dobrze napisana książka, że ludzie googlują, czy taka aktorka faktycznie istniała. I nie, ona nie istniała. Tutaj mamy czystą fikcję literacką. No i mam nadzieję, że właśnie mnie też aż tak ta książka zaczaruje, że uwierzę w to, że Evelyn żyła naprawdę. No i co? I to wszystko z fizycznych książek, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Tutaj moglibyście się zastanowić, że nie pokazałaś żadnej lektury. No i to jest bardzo słuszna obserwacja, ale seria o lekturach będzie kontynuowana. W tym miesiącu pojawi się nowy odcinek, chociaż chyba nie, to powinien być ostatni dzień marca, jeśli dobrze pamiętam. Mamy tak zaplanowane nagrywki razem z Pawłem i będzie to książka klasyka literatury światowej, tym razem gdzieś bardziej na wschód od Polski, stamtąd pochodzi autor. I ja nie planuję przeczytać tej książki jeszcze raz, a to dlatego, że czytałam tę książkę już dwa razy w życiu, z czego drugi raz czytałam ją dosłownie kilka miesięcy temu, więc jestem na bieżąco, dobrze pamiętam tę książkę, miałam pozytywne odczucia w trakcie lektury. Może macie pomysł, jeśli uważnie śledzicie kanał, co to za lektura. No i co? I to wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś. Dajcie mi znać, jakie są Wasze plany czytelnicze na ten miesiąc. Może coś się pokrywa, może chcielibyście coś ciekawego polecić. A tymczasem my tutaj z Kotą... Pokażesz się? <laughs> Razem z Kotą będziemy się żegnać. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!